Cześć, dzisiaj mam dla Was wyjątkowy samochód, bo jest to B Y D Seal U D M I, coraz bardziej popularny S U V na polskich ulicach, a ten konkretny egzemplarz przejechał już dwadzieścia tysięcy kilometrów, więc dzisiaj opowiem Wam o wszystkich awariach, usterkach, które się pojawiły bądź nie pojawiły w tym modelu i ogólnie przybliżę Wam sylwetkę tego chińskiego S U V-a. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał i dajcie mi znać w komentarzu, jakie modele przetestować w kolejnych odcinkach. I zaczynamy od tego, co mam pod maską. A pod maską jest hybryda plug-in. Ten układ sumarycznie generuje dwieście osiemnaście koni. Mamy jednostkę wolnossącą jeden pięć, która generuje około stu koni. Sumarycznie jest dwieście osiemnaście. Bateria ma tutaj osiemnaście kilowatogodzin, to jest ta podstawowa wersja Boost. Jeżeli chodzi o zasięg tego samochodu, to podobno można zrobić tysiąc kilometrów. My nie mamy jak tego z panem operatorem sprawdzić, żeby taki dystans przejechać, ale tak jak patrzę, jak ubywa nam kilometrów zasięgu podczas jazdy po mieście, trochę w trasie, to to jest około osiemset dziewięćset, nie tysiąc, ale dalej bardzo dużo. I to jest podstawowa wersja wyposażenia tego samochodu, jeżeli chodzi o jednostkę napędową. Napęd mamy tylko na przednie koła i cena tego modelu startuje od stu sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy złotych. Dalej jest wersja Comfort i wersja Design. E, tutaj odsyłam Was na stronę B Y D, możecie sprawdzić wszystkie wersje wyposażenia, silniki, napędy i tak dalej. Jest również wersja z napędem cztery na cztery. Tutaj mamy napęd tylko na przód. Zanim o designie, bo o tym chcę Wam również opowiedzieć, to dwie rzeczy, które najczęściej pojawiają się, jeżeli chodzi o chińskie samochody. Awaryjność. Na to wiadomo, potrzeba bardzo dużo czasu, bo tutaj mamy dwadzieścia tysięcy, to nawet jeżeli było bezawaryjnie, to nie jest jakiś super wynik, ale jest drugi aspekt i to jest utrata wartości. Ja zajrzałem na Otomoto i znalazłem taki egzemplarz właściwie jak ten, bo jest z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ma przejechane dziesięć tysięcy, czyli dziesięć tysięcy mniej i kosztuje sto dwadzieścia dziewięć tysięcy złotych. Za tyle został wystawiony. Nowy kosztował sto siedemdziesiąt, więc szybko licząc, po roku mamy pięć dych utraty wartości i te sto trzydzieści to jest cena, że tak powiem, wywoławcza, więc pięć dych w rok, no to jest spora utrata wartości jednak, ale jest tylko jeden taki egzemplarz, więc nie ma większej próbki, żeby się o tym wypowiedzieć. Przechodzimy do designu tego modelu. Jeżeli chodzi o design tego samochodu, to dla mnie to jest taki chińsko-koreańsko-niemiecki miks, bo mi ten samochód z tyłu na przykład trochę przypomina Macana. Generalnie jeżeli chodzi o sylwetkę, to raczej koreańskie samochody, ale tak, co mamy z przodu? Jeżeli chodzi o światła z przodu, to są takie światła trochę w kształcie litery C, to co kiedyś robiło Renault, i same światła świecą gorzej niż te w Audi czy w Volkswagenie, no ale to jest samochód tańszy, no bo Audi czy Volkswagen z hybrydą plug-in będzie znacznie droższe. Dalej mamy tutaj takie listwy, które optycznie ten samochód poszerzają. Jeżeli chodzi o koła w tym modelu, to w tym modelu, słuchajcie, mamy dziewiętnastocalowe alufelgi z taką czarną aplikacją. Co ciekawe, modele B Y D w większości przyjeżdżają, tutaj akurat mamy opony zimowe, ale w większości przyjeżdżają na Continentalach. Mi osobiście ten model w białym kolorze się podoba najmniej, zdecydowanie lepiej wygląda w czarnym. Teraz Wam pokażę, jak ten samochód wygląda z boku. I B Y D Seal z boku, ale zanim B Y D Seal z boku, to lusterka. Lusterka według mnie są za małe i widoczność w tym samochodzie jest słaba. Jeżeli chodzi o to, co mamy dalej, to to, co mi się bardzo podoba, to to, że są zwykłe, klasyczne klamki. Jest oczywiście bezkluczykowy dostęp. Klasyczne mam na myśli to, że one nie są schowane w nadwozie, ale te drzwi Ja nie wiem, czy wy to usłyszycie, pewnie nie, ale te drzwi się naprawdę fajnie, solidnie zamykają. Jeżeli chodzi o całą bryłę samochodu, to on tak delikatnie opada w dół. To, co jest ciekawe, jest bardzo dużo miejsca z tyłu. Te drzwi w ogóle, żeby dostać się do tyłu, są ogromne, więc wsiadanie tutaj jest bardzo wygodne. Widać, że Chińczycy, nie wiem, co oni mają w głowach, bo bagażnik jest nie za duży, ale miejsce z tyłu jest ogromne, więc ten samochód jest stworzony do wożenia pasażerów z tyłu. Kolejna ciekawa rzecz, jeżeli chodzi o design, to są te chromy, które są właściwie wszędzie. Muszę sprawdzić w konfiguratorze, czy można je zamówić w wersji czarnej, bo my w Europie lubimy takie wersje all black everything. Tutaj jest tego chromu sporo i on tak po roku już jest mniej fajny. Idziemy do tyłu. I z tyłu. Nikt mi nie powie, że ten samochód nie wygląda trochę jak Porsche. Te światła są połączone, idą w taką długą listwę, poszerzają ten samochód. Tutaj mamy takie atrapy wlotów, nie wiem czego. W kadrze może wam śmignąć pies, bo ja przez weekend się opiekuję psem <laughs> i wożę go tym samochodem ku uciesze właściciela pewnie, bo w środku jest bardzo dużo sierści. Widzicie, jak pięknie Bigos wskakuje? Bigos, wyskakuj. Bigos, wyskakuj. Bigos, chodź. Chodź. Dzięki. <laughs> Bagażnik ma niecałe pięćset litrów, więc nie jest to za dużo. Mamy tutaj oczywiście kable do ładowania. Pod podłogą nie mamy za wiele, zestaw do naprawy opony, apteczkę i tak dalej. Z jednego boku mamy schowek, powiedzmy, z drugiego głośnik, jest także roleta. No i to tyle tak naprawdę. Ten bagażnik, wam powiem szczerze, że jest trochę rozczarowujący jak na rodzinnego suwa, ale to dlatego, że miejsca dla pasażerów z tyłu jest bardzo dużo. Klapa jest elektryczna, można tutaj również zamknąć samochód, nie ma obsługi nogą, no ale jest elektryczna, więc to jest super. Zamykamy klapę i przechodzimy do portu ładowania samochodu. Ten samochód jest całkiem solidnie wykonany, ale ma kilka mankamentów. Na przykład tutaj brakuje uszczelki, przez co zbiera się woda i ta woda jest nawet tutaj, ale za to jest to szybkie złącze ładowania, więc ten samochód możecie stosunkowo szybko naładować, bo bateria jest mała i według B Y D przejedziecie nim siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilometrów tylko i wyłącznie w trybie elektrycznym. Jeżeli chodzi o samą technologię baterii, no to B Y D się chwali, że to jest technologia Blade Battery, czyli tę baterię możecie przebić, możecie mieć kolizję i tak dalej, i tak dalej i ona nie wybuchnie, nie zapali się. Tego nie sprawdzamy, ale idziemy do środka sprawdzić wnętrze. Jeżeli chodzi o wnętrze, to mam bardzo dużo plastikowej ekoskóry, ale fajnej skóry. Do tego jest plastik, piano i taki materiał, który udaje metal. To wszystko jest bardzo fajnie wykończone, ale zanim wsiądziemy do środka, to tutaj drzwi, patrzcie, osłaniają cały próg, więc spodni sobie nie ubrudzimy. Siadamy, panie operatorze, do środka. Opowiem wam o tym, co mamy w środku. B Y D Seal U D M I. Nazwa swoją drogą to jest bardzo długa. D M I znaczy Dual Motors, a Dual Motor? Chuj wie, nie pamiętam. Nazwa oznacza, moi drodzy, to, że siedzimy w chińskim samochodzie, który jest hybrydą plug-in.
E, Seal to wiadomo, co to jest z angielskiego. B Y D ma małą obsesję na punkcie oceanu i tak dalej. Oni nawet w designie do tego nawiązują i we wszystkich nazwach, bo w gamie B Y D mamy Delfina, czyli najmniejszy model. Ale wracając do modelu, w którym siedzimy. Jeżeli chodzi o fotele, one są bardzo wygodne i widać, że ktoś chwilę ten samochód projektował, na przykład po zagłówkach, jak one są fajnie zawinięte. Tutaj oczywiście to wszystko to jest ekoskóra, ale ten samochód jest bardzo dobrze wyposażony. To jest standardowa wersja wyposażenia Boost i mamy tutaj fotele wentylowane, podgrzewane. Mamy bardzo duży, wygodny podłokietnik. Wszędzie tutaj jest N F C, na lusterku tutaj. Nie wiem dlaczego, możecie mi napisać w komentarzach. Dwa cup holdery, one nie są jakieś największe, ale są wystarczające. Tutaj są przyciski, skrzynia biegów, podwójna ładowarka indukcyjna. Niestety ona nie jest chłodzona, więc telefon na niej się grzeje. Wloty do klimatyzacji i jeżeli chodzi o ekran multimedialny, no to on jest wielki i cały system multimedialny niestety nie jest mocną stroną B Y D według mnie. Ja już nawet nie mówię o szacie graficznej, która jest dość przestarzała, ale tutaj ciężko jest coś intuicyjnie znaleźć i dla mnie największym minusem tego wielkiego ekranu jest to, że jak on jest w takiej orientacji poziomej, że tak powiem, to ja jadąc, prowadząc samochód i patrząc, e, przed siebie, mam problem, żeby nawet kątem oka ten ekran ogarnąć. Ale B Y D wychodzi z pomocą, wychodzi naprzeciw i ekran można obrócić, tylko że wtedy nie działa CarPlay, więc dla mnie jest właściwie nieużyteczny i tak w ogóle kiepsko wygląda już zupełnie jak przyklejony, jak on jest w tej wertykalnej, e, orientacji. Jeżeli chodzi o to, co mamy przed kierowcą, no to przed kierowcą jest taki całkiem zgrabny virtual cockpit, bym powiedział. On mi trochę przypomina ten, e, z B M W. Są najważniejsze informacje. Jeżeli chodzi o spalanie, to ono jest wyświetlane bardzo dziwnym chińskim równaniem. Mi wychodzi siedem litrów. Kierownica jest fajna, ścięta od dołu. Do tego bardzo duży plus dla B Y D za to, że jest, e, obsługa z przycisków. E, dalej standardowo po lewej stronie mamy obsługę świateł, tutaj mamy wycieraczki. Jeżeli chodzi o samą pozycję za kierownicą, za to jak się tutaj siedzi, jak ja się tutaj czuję, jest mega. To, co nie jest mega, to jest to, że widoczność jest tragiczna. E, ratuje wszystko kamera cofania, e, która jest do tyłu, bo ta widoczność szczególnie do tyłu jest bardzo zła. Mimo wszystko, obracając się, nie widać nic. Te słupki z tyłu są ogromne i jadąc tutaj, jeżeli chodzi o słupek A, on nie jest zbyt duży, ale to lusterko według mnie jest trochę za małe do tego samochodu. Do tego jest, e, z ciekawych rzeczy, jeżeli chodzi o design, podświetlenie ambientowe ma bardzo dużo kolorów, więcej niż w europejskich samochodach, którymi ja jeździłem i one wam może, że tak powiem, mrygać pod, e, dźwięk muzyki. Jeżeli chodzi o same głośniki, to one są tutaj bardzo dobre. Siadając do samochodu jest dość ciemno. E, co ciekawe, ta roleta się zasuwa zawsze po tym, jak zamykamy samochód. I ja ją po prostu sobie zawsze otwieram, no bo podsufitka jest czarna, wnętrze jest czarne, jest takie wrażenie, że jest, e, Po prostu ciemno, idziemy do tyłu. I z tyłu, jeżeli chodzi o ten rząd siedzeń, to jest naprawdę bazylika w Licheniu. Miejsca jest od chuja. Miejsca na nogi jest bardzo dużo, nie ma tego tunelu przez środek, więc nawet ta osoba, która siedzi tutaj po środku, ma super miejsce na nogi. Są dwa wyjścia U S B C. Ta kanapa jest odchylona tak, że właściwie jak ona jest w tej pozycji, to wy leżycie w tym samochodzie. Miejsca na nogi, miejsca nad głową jest naprawdę bardzo dużo. Ja mam metr siedemdziesiąt sześć, więc to może nie jest jakiś wyznacznik, ale myślę, że nawet wyższe osoby nie będą tutaj narzekały. Mamy podłokietnik również, są dwa cup holdery. Jeżeli chodzi o takie ogólne wrażenia z jazdy, zaraz siadamy, ja wam o tym opowiem, ale ja, gdybym tak miał myśleć o całym tym samochodzie i tak dalej, to ja bym sobie kupił ten samochód po to, żeby ktoś mnie nim woził. Bo wrażenia z jazdy nie są jakieś super, ale tutaj z tyłu jest po prostu, słuchajcie, gabinecik. Jedziemy na jazdę próbną, opowiem wam o tym, jak jeździ się tym modelem. Jesteśmy za kierownicą B Y D, jeździmy sobie po mieście i jeżeli chodzi o miasto, to jest samochód stworzony do miasta. W większości jak bateria jest naładowana, jeździmy na prądzie po mieście. Co ciekawe, ta bateria się do zera nie wyładuje, zawsze jest około dwadzieścia procent i takie przemieszczanie się po mieście jest naprawdę przyjemne. Nie przeszkadzają dźwięki ze skrzyni biegów czy silnika. E, za chwilę jedziemy na trasę, ale zanim pojedziemy na trasę, to wam jeszcze powiem, że jeżeli chodzi o trasę, ten samochód jest naprawdę fajnie wyciszony, szczególnie jeżeli chodzi o podwozie. Dźwięk jest bardziej stąd przy wyższych prędkościach, ale to, co może w mieście przeszkadzać, to jest to, że w tym samochodzie jest bardzo kiepska widoczność. Nie wiem, czy się uda to pokazać, panie operatorze, do tyłu, jak widać, jak chcielibyśmy się za ramię obejrzeć, a raczej czego nie widać. Tak jest z widocznością z tyłu, ale z przodu również nie jest kolorowo, dlatego że według mnie te lusterka są za małe albo są za blisko słupka A. Nie wiem, ja nie jestem inżynierem, ale szczególnie w prawym lusterku pasażera jest taka solidna martwa strefa, w której może coś kierowcy umknąć. Co natomiast jest spoko, to spoko są fotele. Bardzo fajny jest układ kierowniczy, on jest taki typowo miejski. Jest przycisk, którym możecie sobie wyrzucić tryb elektryczny tylko i wyłącznie. I co ciekawe, ta bateria tutaj się do zera nigdy nie wyładuje. Jest specjalny system, który o to dba. Jeżeli bateria jest naładowana, to w mieście w większości jeździcie po prostu w prądzie. Są również tryby jazdy. Ja muszę koniecznie na trasie spróbować trybu sport, żeby sprawdzić, czy może są jakieś większe opory na kierownicy, czy to nie działa trochę inaczej. Jak ten silnik spalinowy się odpala, to to jednak słychać. Ten model jest dość dobrze wyciszony, no ale tego nie przeskoczymy. Tutaj nie ma turbo, to jest wolnossąca jednostka, więc ją po prostu dość wyraźnie słychać. Wolnossąca jednostka o stosunkowo małej pojemności jednak, jak na tak duży samochód. Jedna rzecz, o której zapomniałem, która jest dla mnie największym minusem tego samochodu i co by wam nie mówili o tym w salonach, to dalej nie poprawili tego, to jest to, że tutaj strasznie parują szyby. I to ja, jak siadam do tego samochodu, to pierwsze co robię, to odpalam halny na szybę z przodu, to mi jakoś tam wszystko rozwiewa i później te szyby nie parują, ale na początku rzeczywiście, jak sobie nie ustawicie tego maksymalnego nawiewu na przednią szybę, to one tutaj będą wszystkie parować i ja nie, nie wiem, może ktoś jest mądrzejszy ode mnie, to napiszcie w komentarzach, może ja nie umiem tego ustawić, ale czytałem na forach, że to jest problem, który się w tym modelu powtarza. Ja ten samochód testuję przez cały weekend i taka kolejna rzecz, która mi w nim trochę przeszkadza, to to, że on jest taki bardzo, bardzo miękki. To jest naprawdę wyczuwalne. Zawieszenie dla mnie jest w porządku, ale trochę za miękkie. I ten układ kierowniczy, on nie jest taki precyzyjny. No, wrzuciliśmy ten tryb sport, ale co się zmieniło, panie operatorze? Zmieniła się pogoda. Nie no, żartuję, nic się nie zmieniło, nic się nie, dla mnie nie zmienia w tych trybach. Nie wiem, jest tutaj tryb na śnieg. Może jak kiedyś pojedziemy nim w śnieg, to czegoś innego uświadczymy, no ale te tryby jeszcze zobaczymy eko. No, eko czuć, słuchajcie. Eko to jest tryb, który w tym samochodzie zmienia wszystko, bo jest y, bardzo wolno. Jeżeli chodzi o spalanie, to ja nie wiem, jak oni to wyliczają, bo tutaj są takie chińskie równania, ale różnie to wychodzi. Teraz na przykład mam osiem i trzy dziesiąte i uważam, że na hybrydę plug-in powinno być trochę mniej. Jeżeli chodzi o samą przyjemność z jazdy, no to nie jest samochód dla ludzi, którzy kupują samochód po to, żeby mieć przyjemność z jazdy. To nie jest do tego samochód, po prostu. Najzwyczajniej w świecie. Ale jeżeli chodzi o porównanie do europejskiej konkurencji, na przykład Tiguana, którego testowałem ostatnio, który był droższy i nie był hybrydą plug-in, no to tutaj, słuchajcie, to nie jest tak, że to jest jakaś wielka różnica. To jest ten sam segment, niczym się te modele nie wyróżniają. Tiguan nie daje większej radości z jazdy. I yy, wjeżdżamy sobie na obwodnicę Warszawy Południową, żeby przetestować ten samochód, yy, pokazać wam trochę przy wyższych prędkościach, jak on się sprawdza, bo pomimo tego, że to nie jest samochód, który się kupuje po to, żeby mieć super radość, radość z jazdy, to na koniec dnia jednak nim jeździmy. Teraz mamy sto dwadzieścia i jak wciskamy pedał gazu w podłogę, to jest tutaj głośno. I to są takie dźwięki, które nie przypominają jakiegoś super przyspieszenia. Nie czuć tego też bardzo, to są dziwne dźwięki. No, ja nie lubię tego. Ja wolałbym, żeby to było V osiem, no ale takiej motoryzacji już w Europie niestety nie ma. Mam nadzieję, że będzie to dobrze słychać. No słuchajcie tak, jeżeli chodzi o wyższe prędkości i autostradę, ten samochód do stu pięćdziesięciu całkiem żwawo się rozpędza. Powyżej stu pięćdziesięciu robi się tutaj bardzo głośno, szczególnie jeżeli jesteście na tym etapie przyspieszania. Głośno od tych słupków A i głośno od góry, bo jeżeli chodzi o, o to, co jest pod spodem, ten samochód jest bardzo dobrze wygłuszony, ale tak bym powiedział nierówno, no bo tutaj ten dźwięk, który dobiega do mnie z tej strony, jest niewspółmierny do tego, że na przykład od spodu, jeżeli chodzi o koła i tak dalej, i tak dalej, nie słyszę nic, ale tak szczerze to nie jest samochód, którym ja chciałbym jeździć w trasach. Po mieście bardzo, szczególnie jeżeli miałbym możliwość doładowania go przez noc w domu i poruszania się w większości w prądzie, ale w trasie no nie za bardzo, nie za bardzo, słuchajcie. Zobaczymy, czy sobie można przy tych stu trzydziestu wrzucić E V Mode. No nie, już te, wtedy tylko na, w trybie hybrydowym, no ale bateria ma dziewiętnaście procent, więc to pewnie również z tego wynika. Ale tak w porównaniu na przykład do Toyoty czy innych samochodów hybrydowych, które testowałem, dzięki temu, że tutaj jest ta bateria i to jest hybryda plug-in, ten tryb elektryczny można bardzo często wymusić. I to jest spoko, to jest na plus tego rozwiązania, chociaż ja osobiście wielkim fanem hybryd plug-in nie jestem, no ale to jest moje zdanie.
Ale czego jestem fanem, to jestem fanem dobrego stosunku jakości wyposażenia do ceny i to wszystko ten samochód ma, bo on za sto siedemdziesiąt tysięcy złotych oferuje właściwie maksymalne wyposażenie, bo tu jest wszystko. Dach szklany, wygodne wentylowane fotele, bardzo dużo miejsca z tyłu. Jeżeli chodzi o system multimedialny, chciałem powiedzieć, że jest system multimedialny, ale powiem, że w tej cenie po prostu oferuje CarPlaya <laughs> i na tym skończymy, ale generalnie za sto siedemdziesiąt tysięcy złotych to jest bardzo przyzwoity samochód i to jest na pewno model, który warto rozważyć w stosunku do takiej bezpośredniej konkurencji, czyli na przykład Tiguana, Kia, Hyundai'a i tak dalej, i tak dalej. Po pierwsze jest to nowość, po drugie to jest sporo takich ciekawych elementów, możecie sobie na przykład naładować z niego e, różne rzeczy, bo tutaj jest ten system V dwa L, więc ten samochód może, nie wiem, ładować wam, e, co można ładować, jak się pojedzie na Mazury na działkę? No lodówkę z browarami, w Polsce jesteśmy, więc ja osobiście na pewno bym go rozważył i przetestował, sprawdził. E, ja, gdybym miał go oceniać, daję mu takie siedem na dziesięć, dlatego że przez dwadzieścia tysięcy kilometrów nic się tutaj nie wydarzyło, on nie brał oleju, a to jest już, słuchajcie, możecie oczywiście pisać w komentarzach, że co to jest dwadzieścia tysięcy i okej, ja się zgadzam, ale patrząc na europejską motoryzację i patrząc na moje doświadczenia z niemieckim samochodem, to przez dwadzieścia tysięcy kilometrów samochód potrafi tak wkurwić, że w dzisiejszych czasach te dwadzieścia tysięcy kilometrów to jest jakiś wynik, którym można się chwalić, więc uważam, podsumowując moje wrażenia z jazdy i generalnie e, użytkowanie tego samochodu przez weekend, to jest całkiem solidnie zrobiony samochód, który ma szansę się fajnie przyjąć na polskim rynku. Boję się tylko trochę tej utraty wartości, bo to, co e, zobaczyłem na Otomoto, to mnie trochę przeraziło, bo po roku pięćdziesiąt tysięcy to jest właściwie, nie jestem za dobry z matematyki, ale to jest jedna trzecia ceny, prawda, panie operatorze? Jak kosztuje sto siedemdziesiąt? No to jest jedna trzecia ceny, to jest kurwa trochę przydużo, no ale słuchajcie, zobaczymy, zobaczymy. I najważniejsza rzecz, od której zacząłem ten film, to jest awaryjność. Po dwudziestu tysiącach w tym modelu nie wydarzyło się nic. Jak ja sobie porównam to z niemieckim samochodem, który ja użytkuję, to jest spory sukces. Niemniej jednak patrząc obiektywnie, dwadzieścia tysięcy to nie jest zbyt wiele, żeby sprawdzić samochód. I ja szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o takie porównanie do europejskiej konkurencji, uważam, że B Y D nie ma się czego wstydzić. Przez rok się nic nie wydarzyło, yy, samochód wygląda fajnie, utrata wartości no jest spora, bo to jest te pięćdziesiąt tysięcy złotych, ale nie ma się czego wstydzić w stosunku do niemieckiej konkurencji i ja na pewno polecam ten samochód, żeby go przetestować, przejechać się i sprawdzić, wyrobić sobie opinię na temat chińskiej motoryzacji, której na polskich drogach coraz więcej. Do zobaczenia za tydzień. Pan operator nagrywa przebitki, ale ja wam powiem, że z tyłu miejsce jest naprawdę genialne. Ja tutaj się czuję jak ksiądz Rydzyk w prime time, jest wygodnie, jest naprawdę super. Więc jeszcze raz, ten samochód jest stworzony po to, żeby nim jeździć z tyłu.